No i witam w drugiej części rozwiązywania zadań na portalu chess.com. Przypomnę, że to jest Puzzle Rush, tryb przetrwania. No i tu po kilku chwilach, <laughs> po kilku lepszych chwilach wymyśliłem pierwszy ruch, to jest wieża F1, szach. No i następuje król H2. No i teraz plan jest taki, żeby złowić tego skoczka i wykorzystać to, że skoczek kontroluje pole D6, no bo inaczej narzucałoby się to, żeby sobie tutaj zagrać po prostu gońcem, związać tę wieżę z królem, no i byłoby już tam jakoś przeuroczo, nazwijmy to. No ale nie da się, bo stoi tutaj ten skoczek, stoi on dobrze. No więc wymyśliłem sobie tak, że trzeba by go zaatakować. No i jak to uczynić? Gram wieża E1, następuje wieża G4, następuje H5, wieża F4 i tutaj. Tak, no taki jest mój plan i nic innego nie widzę, więc no tak uczynię. Ale mi kamień spadł z serca, Jezus Maria, dobrze, dobrze. No to teraz chyba trzeba by to wybić, nie? Teraz chyba trzeba by to wybić. O Jezu, tak, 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 jest, udało się. No, na całe szczęście się udało. I tu kolejna wesoła sytuacja, wesoła pozycja. To znaczy mamy jakość w plecy białymi i trzeba tego króla czarnego jakoś pognębić. No, ten król czarny, on stoi faktycznie kiepsko. To chyba jakoś mógłbym... To jest kolejne ciekawe zadanie. No, skoczek F5 jest ruchem, który się nasuwa. Który przychodzi do głowy.
Jak to z pionkami wygląda? 3, 5, 7 na 3, 6, 7. Struktura jako taka, zdwojenia po obu stronach. Białe mają pionka. No już z niemalże wolną drogą. Aczkolwiek no, dzięki temu atakowi, dzięki temu ruchowi czarnych na B5 ta struktura nieco się łamie, więc no podejrzewam, że chodzi po prostu o to, żeby tego króla jakoś napaść. No dobra, liczymy. Więc tak, szach na F5, no i nie ma co tutaj kombinować, no bo czarny król ma tylko jedno pole. To jest tu. Tak, no to był ten skoczek na F5, więc pierwszy ruch już za nami, pierwsze koty za płoty. Czasem się siedzi nad tym ruchem kilkanaście godzin, kilkanaście dni, więc no jest wspaniale. Nie bójmy się użyć tego określenia. No ale fajnie byłoby coś jeszcze tu zdziałać. Okej, no jest jakiś taki pomysł. Wow. Tu chyba chodzi o jakiegoś takiego maciora fajnego, że gram. No chyba nie ma obrony przed tym. Tu chyba nie ma obrony przed tym, bo po prostu ten czarny król jest całkowicie odcięty, więc no, powierza G7. Nie widzę żadnej obrony przed matem. No zagrajmy tak. Czarny zaczyna oddawać materiał, co jest trochę niepokojące. Ale to jest chyba ostatni szach. Yeah, udało się. Jest już naprawdę całkiem nieźle. 41 zadań. Ostatnio miało ranking 2200. Także no, to już jest coś.
No i zapraszam w takim razie na część trzecią, żeby nie zabierać Państwa cennego czasu. No to ciąg dalszy w następnej części. Pozdrawiam, hej!